Dobry wieczór. Witam Was w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dzisiaj chciałbym udowodnić, że Bóg istnieje. Wszystkim tym jeszcze niedowiarkom, którzy nie wierzą, że Bóg istnieje, chciałbym właśnie przedstawić i pokazać Wam, że jednak Bóg istnieje i doskonale wiecie o tym, że Bóg istnieje i widzicie Jego dzieła każdego dnia. No i jest wiele osób niestety na, na świecie, którzy kwestionują, że Bóg istnieje. Znaczy, osobiście myślę, że oni doskonale wiedzą, ale żeby tak na przekór wszystkiemu, bo dzisiaj to modne jest takie właśnie być na przekór wszystkiemu, mówią, że Boga nie ma. No i właśnie, czy Bóg jest? Przeczytajmy pierw, co Słowo Boże mówi. W Słowie Bożym możemy właśnie przeczytać, że Bóg objawił się wszystkim i nie ma dla nikogo wymówki, aby mógł powiedzieć, że Bóg nie istnieje. Czy tak jest na pewno? No to przeczytajmy. List do Rzymian, list do Rzymian świętego Pawła, on jest autorem, rozdział pierwszy od wersetu szesnastego. Bo ja nie wstydzę się Ewangelii, jest bowiem ona mocą Bożą ku zbawieniu dla każdego wierzącego, najpierw dla Żyda, potem dla Greka. W niej bowiem objawia się sprawiedliwość Boża, która od wiary wychodzi i ku wierze prowadzi. Jak jest napisane, a sprawiedliwy żyć będzie dzięki wierze. Albowiem gniew Boży objawia się z nieba na wszelką bezbożność i nieprawość tych ludzi, którzy przez nieprawość nakładają prawdzie pęta. To bowiem, co o Bogu można poznać, jawne jest wśród nich, gdyż Bóg im to ujawnił. Albowiem od stworzenia świata niewidzialne Jego przymioty, wiekuista Jego potęga oraz bóstwo stają się widzialne dla umysłu przez Jego dzieła, tak, że nie mogą się oni wymówić od winy, ponieważ choć Boga poznali, nie oddali Mu czci jako Bogu, ani Mu nie dziękowali, lecz znikczemnieli w swoich myślach i zaćmione zostały bezrozumne ich serca. Podając się za mądrych, stali się głupimi i zamienili chwałę niezniszczalnego Boga na podobizny i obrazy śmiertelnego człowieka, ptaków, czworonożnych zwierząt i płazów. Dlatego wydał ich Bóg poprzez pożądania ich serc na łup nieczystości, tak iż dopuszczali się bezczeszczenia własnych ciał. Prawdę Bożą przemienili oni w kłamstwo i stworzeniu oddawali cześć i służyli Jemu zamiast służyć Stwórcy, który jest błogosławiony na wieki. Amen. No i Słowo Boże mówi, że nie ma tak, żeby ktoś nie wiedział, że Bóg istnieje, ponieważ On się dał poznać wszystkim ludziom. Oczywiście są różnego rodzaju teorie, jak to jest z tym światem, kto go stworzył, skąd on się wziął.
No ale to wciąż są teorie, nikt tego jeszcze nie udowodnił. A Bóg właśnie pokazuje nie tyle nawet przez swoje stworzenie, chociaż przez nie chyba najbardziej, właśnie przez stworzenie świata, przez stworzenie roślin wszelkiego rodzaju, stworzenie zwierząt, tak niesamowitych zwierząt, tak różnorodnych, no przede wszystkim też człowieka. Jak to jest możliwe, że Bóg stworzył człowieka, jest tyle ludzi, a każdy z nich jest inny. Każdy z nich ma na przykład inne odciski palców. Jak wiele jest śnieżynek, a doskonale wiemy i naukowcy to potwierdzają, że każda śnieżynka jest innego kształtu. Jak to jest możliwe? Przecież niewyobrażalne, jakby człowiek mógł coś takiego zrobić. Jak w ogóle samo mogłoby się coś takiego stać? To musi być ingerencja Boża. Więc wszystko to, co nas otacza dookoła, jest z całą pewnością potwierdzeniem tego, że Bóg istnieje i każdy może dostrzec, że jest to dzieło Boże. Ale wiem, że wiele razy to mówiłem, wiele razy to mówili inni ludzie i wciąż nie jesteśmy przekonani. No ale dobrze, zróbmy inne założenie. Co było pierwsze, Bóg czy człowiek? Prawo Boże, czy może wymyślone prawo ludzkie? No i właśnie, kiedy dzisiaj sobie popatrzymy, jak funkcjonuje prawo, jak funkcjonują prawa w większości krajów, nie tylko w Polsce, ale w większości krajów, jak to wszystko funkcjonuje, na czym to się opiera, skąd to się wzięło. Niektórzy powiedzą, że no prawo, na którym dzisiaj się opiera większość krajów, to jest prawo rzymskie. No dobra, ale Rzymianie żyli dwa tysiące lat, ponad dwa tysiące, dwa i pół tysiąca lat temu. Ci Rzymianie oczywiście, którzy tworzyli to prawo. No ale przecież świat istnieje o wiele dłużej. No, naukowcy powiedzą, że nawet w milionach. No ale ja uważam, tak jak Słowo Boże mówi, że około sześciu tysięcy lat. No więc tak wciąż dłużej niż ci Rzymianie. Popatrzcie się, skąd Rzymianie w ogóle zaczerpnęli pomysł swojego prawa. Kiedy właśnie sięgniemy do Słowa Bożego, zobaczymy, że Bóg nadawał prawo Izraelitom na przykład. I na podstawie tych praw były później ustanawiane inne prawa. Popatrzmy w ogóle na hierarchię na przykład. Dzisiaj mamy rządy, mamy prezydenta, mamy premiera, potem mamy ministrów, im są podległe inne resorty i tak dalej to się rozchodzi. Także w kraju, na przykład w Polsce, tak, mamy rząd, ale też mamy samorządy, które są odpowiedzialne za mniejsze obszary. W tych samorządach przecież widzimy, że mamy województwa, następnie nad tym jest wojewoda ustanowiony, ale wojewoda nie rządzi całym województwem. To też jest podzielone na powiaty, więc mamy i starostwa, mamy starostów, potem mamy gminy i tak dalej. To się rozchodzi, że są ludzie ustanowieni nad mniejszymi obszarami. To samo możemy zobaczyć w wojsku. Przecież mamy generałów, którzy, którym są podlegli inni oficerowie. Ci oficerowie mają podoficerów i następnie są jednostki żołnierzy, którzy też są podlegli, a każdy, każda jednostka również ma swoich przełożonych. No skąd to się wzięło? No właśnie, z pomysłu Bożego. Mamy taką historię w Starym Testamencie, kiedy Mojżesz wyprowadza lud Izraela z Egiptu, no i próbuje tym wszystkim dowodzić, zarządzać i widać, że jest chłopak tym wszystkim zmęczony. Dlatego Bóg posyła jego teścia, Jetro, i ten Jetro mówi: słuchaj, ustanów sobie tam starszych siedemdziesięciu i niech oni zajmują się całym tym Izraelem, niech sobie go tam podzielą, a następnie niech też ustanowią nad swoimi grupami innych jeszcze, którzy będą odpowiedzialni i będą to podzielili na mniejsze grupy. No i właśnie, nie widzimy analogii, no ale co było pierwsze? Województwa w Polsce, czy może właśnie prawo Boże? Jak to możemy pięknie zobaczyć? Nawet sobie nie zdajemy sprawy z tego, że to zarządzanie, ta hierarchia, którą dzisiaj obserwujemy, jest właśnie wzięta z planu Bożego. Czyli co? Daje się Bóg poznać? To On przecież wszystko wymyślił. Inna kwestia, co Bóg mówi w swoim słowie poprzez apostoła Pawła, który mówi, że niektórzy próbują głosić Ewangelię po to, aby tylko jemu dodać cierpień, czyli robią na złość, czyli mówią o tej Ewangelii po to, aby zaatakowano Pawła i dodano mu jeszcze więcej kar. I w pewnym momencie mówi, nieważne jak, byleby tylko Ewangelia była zwiastowana, byleby tylko mówiono o Chrystusie. Oczywiście chodzi o to, żeby mówiono prawdę o Chrystusie, ale ludzie mówili prawdę o Chrystusie i myśleli, że tym wszystkim dodadzą cierpień Pawłowi. No to jak ma się to właśnie do dzisiejszego świata? No to popatrzmy sobie na przykład na ludzi, na celebrytów. Przecież panuje takie przeświadczenie, że nieważne jak, byle o mnie tylko mówiono. I celebryci to właśnie wykorzystują. Ile jest różnego rodzaju skandali po to, aby tylko zwrócić uwagę na tych celebrytów, aby i oni byli na, na piedestale, aby oni byli w centrum. No przecież o to właśnie chodzi. To wcześniej powiedział apostoł Paweł. Duch Święty kierował jego piórem i powiedział, no nieważne jak, byle Chrystus był zwiastowany. Więc i my mamy takie wskazania. Mamy mówić o Chrystusie. Ja wiem, niektórzy nawet przecież będą mówić, zarzucać nam, co my wyprawiamy, że jesteśmy jakąś sektą. No ale co? Przecież cały czas wskazujemy na Chrystusa więcej. To nawet ci ludzie, którzy nas oskarżają, wciąż wskazują na Chrystusa. I to samo wykorzystują celebryci. Skąd to wzięli? Wpadli od swoich, wpadli na, na, sami na ten pomysł, czy wzięli to od swoich tych specjalistów od P R-u? Może i wzięli od tamtych, ale tamci specjaliści od P R-u wzięli to znikąd inąd, jak tylko ze Słowa Bożego. Popatrzmy się też na to, ile mamy powiedzeń takich ludowych, które przecież są zaczerpnięte w wprost ze Słowa Bożego, albo mówią o Słowie Bożym. Z pustego przecież i Salomon nie naleje. Jaki Salomon? No król Izraela, ten najmądrzejszy, który miał mądrość od Boga. Wszyscy też i w, w tych właśnie powiedzeniach ludowych wskazują na mądrość Salomona. Naprawdę w wielu aspektach Bóg dał się poznać nie tylko przez przyrodę, ale przez to, co my dzisiaj robimy i my nawet sobie nie zdajemy z tego sprawy. Wiem, nie zdajemy sobie z tego sprawy, ale to nie znaczy, że nie jest to od Boga, że Bóg za tym nie stoi i Bóg nie dał się poznać. Więc ile jest tych właśnie nawet celebrytów, którzy wykorzystują pomysł Boży, mówią, że nie wierzą w Boga, ale jednak to wszystko zostało dane od Boga. To pokazuje, że Bóg istnieje. Nie ma już wymówki. Więc Bóg pokazał się każdemu człowiekowi i każdy może zobaczyć właśnie działalność, istnienie Boga. No niestety, te słowa kończą się tym, że ludzie chociaż poznali Boga, chociaż Bóg dał im się poznać, nie uwielbili Go i niestety Bóg wydał ich straszne zamysły właśnie na potępienie. Kochani, weźmy sobie to do serca, bo jeżeli słuchacie tego i rzeczywiście dostrzegacie, dotyka to was, to znaczy się, że Bóg jeszcze wam okazuje łaskę. Jeszcze jest ten czas łaski i jeszcze nie chce zatwardzić waszych serc. Więc nie ma co czekać, nie ma co marnować czasu. Zawierzmy Jezusowi Chrystusowi. Ja oczywiście, po co wierzyć pastorowi z Jarosławia? Weźcie Biblię, zacznijcie czytać, zacznijcie porównywać to, co wyczytaliście, z tym, co się dzieje na świecie, z własnym życiem. A zobaczycie, jak Bóg wam się pokazuje, jak Bóg jest wciąż obecny i można go dostrzec dookoła. Tyle tych dowodów. Więcej, więcej dostarczą wam naukowcy. No właśnie, bo poza tym, co ja tutaj przedstawiam, jest pełno dowodów naukowych ludzi, nawet niewierzących, którzy no potem uwierzyli. Zapraszam serdecznie do poznawania Boga, do szukania Go, no bo właśnie, kiedy Bóg do was mówi, kiedy słyszycie Słowo Boże, to znaczy się, że On pozwala się właśnie wam znaleźć. Pozdrawiam serdecznie, błogosławię i życzę dobrej nocy. Jeśli się podobało, to udostępnij dalej, daj kciuka w górę, napisz komentarz albo podziel się, skąd jesteś. W ten sposób i ty, drogi słuchaczu, przyczynisz się do szerzenia Ewangelii Jezusa Chrystusa.